Także to już śladowe ilości tutaj mieszkańców Warszawy, jak również gości, bo to rzeczywiście był koncert. No nie Madonny, nie Madonny, nie Madonny. Świadków Jehowy koncerty nie interesują. Świadków Jehowy mecze nie interesują. Nawet i Mormonów mecze nie interesują, bo jak co kogo zainteresuje, to to zainteresowanie się jest tylko zdawkowe, proszę Państwa. Gdy nadaje nasze radio Tok FM, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom, Extra. Zobaczmy, co to jest za tablica, na przykład tutaj, bo mówiłam, że jeszcze jest druga tablica Anglo-Ameryki, Białystok, Informations, Information, Śródmieście, że dojdziesz do Śródmieścia Warszawy, że dojdziesz do Solca, do Powiśla, Rondo de Gaulle'a. Zapraszamy serdecznie. No i że te buziaczki przesyłamy, ale że musisz jeść kaczki. Musisz jeść kaczki. Radio Tok FM, Euro Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra.